Zapraszamy na kolejny magazyn czwartej ligi. Tym razem proponujemy kolejkę dwudziestą piątą. Do dwudziestej czwartej wrócimy po jej rozegraniu w całości. W miniony weekend oczy kibiców były niewątpliwie zwrócone na derby Katowic. Rozwój zremisował dwa dwa z Podlesianką.
Mecz dwóch obliczu. Pierwsza połowa no troszeczkę taka bojaźliwa w naszym wykonaniu. Dwie bramki stracone. Gra nie była najgorsza, ale, ale czegoś nam brakowało. Brakowało nam tej, tej werwy, brakowało nam większej wiary we własne możliwości. No i druga połowa, gdzie bardzo mocno powiedzieliśmy sobie w szatni, że trzeba ten mecz odmienić. Trzeba ten mecz odmienić i ci chłopcy to zrobili. My oczywiście czujemy, mimo tego, że bramka padła w ostatniej sekundzie gry, czujemy niedosyt, bo uważam, że z przebiegu tej drugiej połowy mogliśmy się pokusić nawet o zwycięstwo. Tych sytuacji było multum. No Bartek Golik dokonywał wręcz cudów w niektórych sytuacjach, ale oczywiście to ja ciągle będę powtarzał, to też jest nasza rola, że my tych bramkarzy drużyn przeciwnych budujemy, my musimy w końcu szybciej wepchać tą piłkę do bramki i nie dać, nie dać szans bram-, bramkarzowi zagrać, e, zagrać parady życia. E, no ale ostatecznie wynik dwa dwa wyszarpany w ostatniej minucie gry na takim gigantycznym charakterze, na takim naprawdę solidnym przygotowaniu motorycznym. Ja myślę, że tutaj możemy sobie ja śmiało powiedzieć, że, że dzisiaj drużyna była przygotowana perfekcyjnie, no perfekcyjnie, bardzo mało zmian, bo po prostu chłopaków nie, ciężko było ściągnąć. Wszyscy byli chętni, wszyscy byli, byli gotowi, no ale ci, którzy weszli, również pomogli i zmienili oblicze tego meczu.
No, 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 duża ulga, tak. Trafiłem, wziąłem to na siebie, tą piłkę. Gdzieś na pewno szkoda i mi jest przykro, że skończyło się dwa dwa. No bo tak naprawdę od dwudziestej minuty no to gnietliśmy Rozwój, gdzie na pewno no, Rozwój jest bardzo dobrą drużyną, ale no od dwudziestej minuty dostajemy dwie bramki takie jakby z niczego, no dwa błędy, znowu gonimy wynik, no i na szczęście zremisowaliśmy.
W meczu byłem mega wściekły i, i też na siebie, że jednak gdzieś tam miałem lekki problem z dwójką, musiałem zejść, też nie mogłem pomóc drużynie.
Jak wielu naszych zawodników, bo to, to pomór zupełny.
Tak, bo w tym meczu to były bardzo dużo, no ale wierzyłem w to do końca, że po prostu no, uda się dowieść ten wynik. No i tak jak Golo powiedział, no dla mnie ten mecz no, jest po prostu przegrany.
M K S Myszków grał ze Śląskiem Demarko Świętochłowice, z którym wygrał dwa do jednego.
My też się cieszymy z tych trzech punktów dzisiaj. Fajnie, że nam udało się podtrzymać tą dobrą pasę i mam nadzieję, że w następnym meczu będzie również dobrze. Kadrę mamy szeroką. Ja uważam, że każdy z tych zawodników, który dostał dzisiaj szansę, powinien ją wykorzystać. To, co powiedziałem w szatni chłopakom, że no, to się zdarza, że są kartki, są jakieś kontuzje i wskakuje następny. Ma być lepszy od tego, który jest na boisku. Także mam nadzieję, że ci chłopcy, którzy dzisiaj weszli, to też sobie z tego zdawali sprawę i myślę, że wynik dzisiaj też był dla nas korzystny. No i z tego się dzisiaj cieszymy. Granie z zespołami gdzieś tam niżej dla nas nie jest to, to, to łatwe, bo te drużyny potrafią się zmobilizować, potrafią się zorganizować i dzisiaj Śląsk Świętochłowice był zespołem, który postawił wysoko nam poprzeczkę, tak? Na pewno nie był to dla nas łatwy mecz. My mieliśmy swoje sytuacje. Śląsk również gdzieś tam z gry potrafił sobie coś wykreować, ale my się cieszymy z tego końcowego dzisiaj wyniku. Dla nas to jest najważniejsze, że mamy trzy punkty i, i jedziemy dalej.
Początek miałem, powiem szczerze, no, słaby, sam byłem z siebie niezadowolony. Teraz z meczu na mecz wygląda to coraz lepiej, bramki też przychodzą, więc trzeba się cieszyć, ale wiadomo, nie, nie bramki dla mnie są najważniejsze, tylko to, że zaczęliśmy wygrywać i drugi mecz z rzędu wygrany, dlatego fajnie i cieszy, cieszymy się z tego.
Ja myślę, że nawet w poprzednim spotkaniu nie zagraliśmy źle. Traciliśmy bramki w samej końcówce, jak się otwarliśmy, grając w dziesiątkę, mieliśmy inicjatywę w poprzednim spotkaniu. Tak samo jak teraz też bramki, których mogliśmy uniknąć, mówię o tych dwóch pierwszych w poprzednim meczu. Teraz również uważam, nie wiem, na, na gorąco w tych emocjach, nie uważam, żebyśmy byli drużyną, która nie powinna stąd wyjechać z punktami. Wydaje mi się, że przynajmniej ten jeden punkt nam się należał. Aczkolwiek no, zabrakło tego, żeby wsadzić tą bramkę, tą piłkę do bramki, zabrakło paru konkretów w polu karnym przeciwnika. No trudno, walczymy dalej.
Sytuacja robi się coraz bardziej gorąca, przegrywacie kolejny mecz, obsuwacie się w tabeli. Ta różnica do strefy spadkowej robi się coraz mniejsza.
No niestety tak to wygląda. Dużo kontuzji w drużynie, problemy kadrowe, ale myślę, że wyjdziemy z tego. Na pewno nie zabraknie nam determinacji, żeby walczyć do końca o utrzymanie w czwartej lidze.
Ruch Radzionków wrócił na tarczy z wyjazdowego meczu z Unią Rędziny, przegranego dwa cztery.
Powiem przewrotnie, że ja jestem dumny z tych chłopaków, że oni podejmują rękawice, że oni trenują, że oni walczą o siebie i, i chcą, by Ruch Radzionków zdobywał e, jak najwięcej punktów. Dzisiaj się nie udało, całą winę za to wszystko biorę tylko piłkarsko, tylko i wyłącznie ja na siebie i, i mam nadzieję, że ci młodzi chłopcy będą się dalej rozwijać, żeby zrobić krok do przodu.
Wszedłeś, żeby pomóc, do tych statystyk jeden mecz dopiszesz, ale to nie będzie spotkanie, które będziesz dobrze wspominał.
Powiem szczerze, już miałem nie dopisywać żadnego meczu do statystyk, nie wiem, jak będziemy wyglądać kadrowo na, na przyszły mecz, ale, ale na razie jest, jest ciężko i, I no nic, no trzeba podnieść głowę i jechać dalej, no gdzieś tam wejść w trening od przyszłego tygodnia i, i znowu zbudować tych młodych chłopaków, żeby uwierzyli w, w swoje wysokie umiejętności, bo dzisiaj mieli ciężko na tym boisku je pokazać. I, i o to ci trudno mieć do nich pretensje, że próbowali, robili co mogli. No niestety, no tak się, tak się mecz ułożył, że, że doświadczony zespół spokojnie by dowiózł te prowadzenie, grając jeszcze lepiej, a myśmy tutaj gdzieś znowu pod dobrym wynikiem nagle się mecz odwraca i przegrywamy.
Unia Dąbrowa Górnicza podzieliła się punktami ze Szczakowianką po remisie dwa dwa. W osiemnastej minucie wynik otworzył Bartłomiej Kędzierski. W trzydziestej wyrównał Józef Misztal. W czterdziestej czwartej goście prowadzili po celnym przyłożeniu Michała Chrabąszcza. W siedemdziesiątej ósmej minucie padł wyrównujący gol, z którego cieszył się Antoni Turczyński. Spójrzmy na komplet wyników dwudziestej piątej serii spotkań w wykonaniu grupy pierwszej, a także aktualną tabelę. Czas na drugą grupę. Zaczynamy od meczu lidera z Turzy Śląskiej. Unia wygrała dwa zero z Dekorem Bełk.
Gratulacje dla przeciwników. Myślę, że w moim zespole wyszło to, że graliśmy bardzo ciężki mecz w środę, też troszeczkę byliśmy osłabieni, natomiast no, zasłużenie wygrał zespół z Turzy, także gratuluję e, przeciwnikom i, no i będę teraz e, patrzył z ciekawością, obserwował, jak e, potoczy się walka o awans, bo, bo zakładam, że zostały dwa zespoły. Dzisiaj jest to Unia Turza i Polonia Łaziska, które będą do końca walczyły o awans do trzeciej ligi.
Serdecznie dziękuję trenerze za <clears throat> gratulacje. Ja myślę, że też tutaj gratulacje należą się mojej, mojej drużynie, drużynie, bo naprawdę dzisiaj gdzieś tam trochę serducha zostawili na, na tym boisku. Jeżeli chodzi o mecz, no to w pierwszej połowie ja myślę gdzieś troszeczkę za nerwowo graliśmy, aczkolwiek mieliśmy dwie, dwie okazje, żeby strzelić bramkę. No, no niestety nie udało się. A jeżeli chodzi o drugą połowę, to, to, to myślę, że, że tutaj mieliśmy wszystko pod kontrolą. Ja miałem takie odczucie, że gdzieś tam wierzyłem, że, że, że kwestią czasu, że, kwest-, że to jest kwestia czasu, że strzelimy bramkę. No mieliśmy ku, ku tę okazję, żeby strzelić z karnego, no nie udało się, ale fajnie chłopcy zareagowali, wierzyli do końca, poszli, poszli gdzieś tam za ciosem i, i, i z-, zdobyliśmy te dwie bramki, także że na pewno, na pewno cieszymy się z, z tych trzech punktów.
Polonia Łaziska Górne straciła punkty na wyjeździe z Orłem Łękawica. W meczu padło pięć goli. Pierwsi ze strzelonej bramki cieszyli się gospodarze w dwudziestej pierwszej minucie. Strzelił ją Daniel Iwanek. Pozostałe padły w drugiej odsłonie. W czterdziestej siódmej minucie celnie przyłożył Szymon Byrtek. Osiem minut później kibiców uszczęśliwił Daniel Iwanek. Później do głosu doszli przyjezdni. pięćdziesiąta dziewiąta minuta przyniosła trafienie Mikołaja Polczyka, a sześćdziesiąta Dawida Kaszoka. Orzeł Łękawica, Polonia Łaziska Górne trzy do dwóch. Jak grał Gwarek Ornontowice? Stracił punkty po przegranej jeden dwa z Unią Racibórz. W dwudziestej czwartej minucie celnie przyłożył Marcin Wroński, cztery minuty później wyrównał Dawid Plizga. W pięćdziesiątej minucie wynik ustalił Fabian Kaczor. M R K S Czechowice-Dziedzice przegrał w meczu dwudziestej piątej kolejki z M K S-em Lędziny dwa cztery. W dwudziestej dziewiątej minucie celnością popisał się Paweł Kozioł. Trzy minuty później wyrównał Bartosz Wodnicki. pięćdziesiąta pierwsza minuta przyniosła gola Grzegorza Kostrzewy. W sześćdziesiątej siódmej prowadzenie gości podwyższył Mateusz Śliwa. Emocje były do końca. W osiemdziesiątej trzeciej minucie na listę strzelców ponownie wpisał się Wodnicki, a w doliczonym czasie wynik ustalił Filip Gajda. I jeszcze zaglądamy do Rybnika, gdzie R O W tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery uległ rezerwom G K S-u Tychy zero do dwóch.
Jeżeli akurat chodzi o dzisiejszy mecz, to no, trzeba powiedzieć uczciwie, Tychy były od nas piłkarsko drużyną lepszą w każdym aspekcie gry, chociaż no, wiemy, jak jest w tej lidze. Nieraz my byliśmy drużyną lepszą, a przegrywaliśmy te mecze e, u siebie w tym sezonie co najmniej kilka meczy, które powinniśmy spokojnie wygrać, żeśmy po prostu nie wygrywali. Ale dzisiaj przegraliśmy, no przykro to mówić, ale zasłużenie. No, Tychy były lepsze i wygrały zasłużenie ten mecz. Mają trzy punkty i powinni się z nich cieszyć. No my musimy wyciągnąć wnioski. Nie chcę nikogo tłumaczyć. No, mamy drużynę bardzo młodą, nie wiem czy nie najmłodszą w tej lidze, bo wyciągając może trzech, czterech zawodników stąd, to średnia wieku chyba byłaby siedemnaście lat. Ci obcy się cały czas uczą tej takiej dorosłej piłki, chociaż zdajemy sobie oczywiście sprawę, w jakiej lidze gramy, ale, ale jest kilku zawodników, którzy dopiero praktycznie pierwszy sezon są w seniorskiej piłce. To jest naprawdę bardzo trudny przeskok dla nich, nawet jeżeli to jest czwarta liga. No, ja szanuję tych chłopaków, cieszę się bardzo, że mamy swoich wychowanków aż tylu, bo gdyby nie oni, to dzisiaj trudno mi sobie wyobrazić, jak wyglądałaby nasza sytuacja. Na pewno ci chłopcy nie odpuszczają, dają z siebie wszystko, no czasami brakuje szczęścia, dzisiaj umiejętności, bo Tychy wygrały zasłużenie, tak jak już mówiłem, i no, nie pozostaje nic innego, jak przeanalizować ten mecz i dalej ciężko trenować, no tylko jest tędy droga, nic innego nie wymyślimy.
I jeszcze komplet wyników drugiej grupy oraz tabela. A teraz losowanie kolejnego vouchera dla jednego z klubów, który aktywnie uczestniczył w tworzeniu naszego magazynu w kwietniu. Losowania dokonał sponsor Jacek Rzepa, właściciel hurtowni Future Sport z Tychów.
Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszamy do kolejnego losowania. Tym razem nagroda będzie za miesiąc kwiecień. Przystępujemy do losowania. W nagrodę jest do wygrania voucher do odbioru w hurtowni naszej mieszczącej się w Tychach na ulicy Szpakowej cztery, a zwycięzcą tego jest klub R O W tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery Rybnik. Także zapraszamy po odbiór nagrody. Dziękujemy za udział.
To wszystko w tym wydaniu. Dziękujemy klubom za przesłane materiały filmowe. Wracamy niebawem. Do zobaczenia.